No, witam. Teraz umieszczam kolejny film z odkurzaczem, jakże starym, chyba najstarszym na całym YouTubie. Odkurzacz EFI. Produkcji albo NRD, albo RFN. Nie wiem dokładnie. W każdym razie, jak tabliczka znamionowa stwierdzi, 175 W, rok produkcji 1930. Kupiłem go na Allegro za śmieszne 2 zł. Bez kabla. Dla silnik podobno rzęził, nie chodził w ogóle, jak twierdzi właściciel. No, ale zobaczmy. Kabel nie jest oryginalny, no i oczywiście wtyczka też. A, weszło już. No dobra, to teraz przetestujemy. Dostałem go tylko z tą jedną ssawką. Odkurzacz jest z letka, że tak powiem, poobijany, ale chodzi. Jak zwykle szczoteczka. Przepraszam was, ale trzeba było. Fajnie ciągnie. Dobra. Rurka metalowa, chromowana, a tu woreczek z dużą ilością śmiecia. No ale nie o tym rozmowa. O, fajny odkurzacz. Polecam wszystkim, którzy będą na to polować. Polujcie na takie odkurzacze, są super. Dzięki.